Siemano, z tej strony Szarpa 666 i długo nie było odcinków. Co mam tym razem do pokazania wam? Sami zobaczycie. To jest taka ściana, gdzie coś słychać. To takie dziurki są specjalne porobione. A później zobaczycie dlaczego. O, widać czasami tak przez nie. I tak, sami się myślicie, że to się otwiera od tutaj, ale nie chcę, no dobra, już jak otworzyłem, to otworzę, ale nie, tutaj się nie otwiera. Więc przykro mi, ale ten, co tak myślał, to przegrał, bo to nieprawda. Ale już chyba wszyscy prawie, może nie wiem, może niektórzy się nie domyślili, ale może inni się domyślili, że tak naprawdę to się otwiera tutaj. Tak, bardzo łatwy zawór. O, tak to wygląda z środka. A po co są te? Nie po to, żeby wrzucać pieniądze, bo pieniądze tam 2 złote tam nie wejdzie. Po prostu. Więc nie ma co silić. Ale po to są, żeby jak ktoś tam, nie wiem, odnajdzie to 2 złote i chciałby tam zamieszkać, to są dziury po to, żeby widzieć, czy jest dzień, czy noc. I dlatego to są. Jak to się otrzymuje? Musicie dać dwa takie, chyba że chcecie mieć mniejszą dziurę, to dajecie tu taki czerwony i do góry. I wtedy będzie takie poczwórne z takimi dziurkami, wtedy będzie bardziej trzymało, ale będzie gorzej, bo będzie mniej wkładane. No, wiecie, o co mi chodzi. Jak nie, to jak nikt nie wie, jak niektórzy nie wiedzą, to trudno. Więc na te zaczepki dajemy, o, dwa te właśnie. To tak powinno wyglądać. Ogólnie nie mam takich samych klocków, a jakbym miał, to no, musiałaby byłoby tak dużo roboty. Więc przepraszam was, że ja robię kolorowe, a nie takie zwykłe, ale to naprawdę byłoby tak dużo roboty, szczególnie, że znalazł to, to by było, więc przepraszam was bardzo, bo to by było dla mnie przeciążenie. I to by było na tyle. Pa! Cześć!